Witajcie, witajcie. W takiej jakby mini podserii dotyczącej serii Trudni ludzie, trudne sytuacje, a my i tak idziemy do przodu. I chciałabym się trochę skupić na relacjach rodzinnych, tych takich najbliższych, ponieważ one również mogą być dla nas trudne, to też mogą być dla nas trudni ludzie, też zdarzają się trudne sytuacje i właśnie jak iść do przodu. Z takich aspektów jest poczucie tego, że spotykamy się z jakimś tam, nie wiem, wujkiem, ciotką, kuzynem, kuzynką, czy kimkolwiek w rodzinie, nawet to może być mama, tata, to może być brat, siostra, po spotkaniu z którymi my wracamy naładowani tak negatywnie. Widzimy, że chodzimy poddenerwowani, widzimy, że przeżywamy jakieś sytuacje, cały czas wracamy do tego, co się stało. To taki chodliwy temat, zwłaszcza że teraz były święta Bożego Narodzenia w 2023 roku, też Nowy Rok, Sylwester, więc mogły być różne, przeróżne sytuacje właśnie w rodzinie, po których wracacie do siebie do domu i macie właśnie takiego nerwa, nawet takiej opryskliwości wobec innych. I tu zapożyczam sobie taką nazwę wirus. Jest to nazwa zapożyczona z książki panów Cloud i Townsend, Sztuka mówienia nie. Trafiliśmy na wirusa. Po prostu zaraziliśmy się wirusem. I tak jak może słyszycie, ja jeszcze wychodzę z jakiegoś tam przeziębienia, nie wiadomo, czy to wirus, czy to bakteria, ale afektuje ten wirus właśnie rodzinny, czy ten wirus tej osoby afektuje i wpływa na nas, na nasze funkcjonowanie jeszcze przez kilka dni po spotkaniu z tą osobą. Jest to dosyć trudne, ponieważ zazwyczaj chcemy mieć dobre relacje, jednak to są więzy krwi, jednak to są ludzie, od których mamy nadzieję uzyskać pomoc i jeśli nam się noga podwinie, i którzy może nas wesprą w momencie najtrudniejszym dla nas. A wracając z takiego spotkania, w którym właśnie zaraziliśmy się tym wirusem i jesteśmy właśnie zdołowani, zniechęceni, czy nawet nerw nas bierze, warto się przyjrzeć temu, co się stało. Jakby który z tych elementów tego spotkania spowodował moją taką reakcję. Jakie słowa? Ja zawsze mówię, że nie, że zapomnij i że to ci przejdzie, tylko przyjrzyj się dokładnie. Przyjrzyj się dokładnie, czy to był jakiś tekst, którego się nie spodziewałeś, czy to był jakiś tekst, który ciebie kompletnie zaskoczył, bo na przykład ty wychodzisz z pozycji życzliwości, a ta osoba odwali coś tak po prostu na odlew, I se pójdzie w drugą stronę, ale ty jesteś już zaafektowany czy zaafektowana tymi słowami, już je mielisz, już je przeżywasz, już myślisz o tym, już zastanawiasz się, co można by było fajnie odpowiedzieć. Dobrze jest się temu przyjrzeć, chwilę się zastanowić, co takiego było, nawet sobie przed mężem, żoną, czy przed znajomą, przyjacielem, przyjaciółką, tak jakby przemyśleć na głos, co tak naprawdę mnie tam trafiło. Czy to może być też terapeuta, to może być też coach, ktokolwiek, kto jest w stanie wysłuchać Ciebie i też pomóc Ci wydobyć sedno z tego. Ponieważ to może być właśnie, to może być jakaś uwaga w punkcie, w którym Ty na przykład jesteś bardzo wrażliwy czy wrażliwa, na którym Ci na przykład zależy. To może być na przykład uderzenie w Twoją życzliwość wobec innych ludzi, czy w Twoją wrażliwość, czy w Twoją wiarę w jakąś rzecz, czy w Twoje przekonania. To mogą być różne sytuacje, różne teksty, różne takie właśnie zadziorki, które mają na celu zarazić nas i sprawić, żebyśmy my non-stop przeżywali to, co zostało powiedziane, to, co usłyszeliśmy. I tak naprawdę zobaczcie, ta osoba, która pierdyknęła taki tekst, bo to naprawdę innego słowa się nie da użyć, czy to świadomie, czy nieświadomie, podejrzewam, że niestety w sytuacji trudnych ludzi czy toksycznych ludzi jest to jak najbardziej świadome, ponieważ wasza radość, wasz rozwój, wasze pójście do przodu bardzo mierdzi te osoby, bardzo drażni, że wy robicie coś fajnego, że wy idziecie do przodu, że wy się rozwijacie, że coś się dzieje fajnego w życiu waszym. I że ten komentarz, ta sytuacja mogła być wymierzona dokładnie w to, żeby tobie zepsuć chociaż troszeczkę tej radości. I warto się zastanowić właśnie, co się stało, jakie słowa mnie tak naprawdę najbardziej dotknęły, w co one uderzyły. Tak jakby przejść przez te wszystkie możliwości i zobaczyć, jaka jest Twoja reakcja. Ta nie reakcja reaktywna, tylko ta reakcja, która jest odpowiedzią, która pozwala Tobie zachować spokój serca, która pozwala Tobie wyjść z tego domu, gdzie to się stało, zamknąć drzwi i zostawić tą osobę z tym tekstem i z tym, co Ty mówisz, żeby ta osoba mogła siąść i na przykład, tego nie wiemy niestety, ale może przemyśleć, że o, nie zadziałało, tym razem nie zadziałało, nie? Ale Wy wychodzicie wolni, Wy wychodzicie z spokoju. I to nic, że to się nie stało z tym razem, to nic, że to nie zauważyliście w tym momencie, to nic, że w tej chwili nie udało Wam się tak fajnie, zręcznie odpowiedzieć. Nie pozwólcie, żeby ten wirus, który ma za zadanie trzymać Was jak ta choroba prawdziwa, trzymać Was przez następne kilka dni i psuć Wam życie i nie pozwalać Wam cieszyć się życiem, robić to, co powinniście robić, to, co chcecie.
Nie pozwólcie, żeby to wpłynęło na wasze życie. Przemyślcie, zobaczcie, tak jakby poklepcie się po ramieniu, że to nic, tym razem się nie udało, będę próbować następnym razem. To nic. Za każdym razem sobie mówcie, to nic, następnym razem spróbuję inaczej. Ponieważ nasze życie składa się z tych właśnie nowych początków, z tego, że my próbujemy, upadamy, ale powstajemy i idziemy do przodu. Pozdrawiam Was serdecznie.